Yo, siemano widzowie. To jest nowa seria. To jest nowa seria z Eurotrucka. Eurotruck Prawdziwe Życie. Robimy sobie nowy profil, żeby od zera. Prawdziwy Vilk ty. Tak może się nazwijmy. Zdjęcie. No na pewno takie, na pewno widzowie. Czekajcie. O, cyk, dobra. No. Dobra. Weźmy sobie takiego, spoczko będzie. Model ciężarówki. Pojedźmy sobie teraz może na <laughs> Volvo. Znaczy na, jak to się nazywa? Na Renault chyba, tak to się... Logo firmy. Logo firmy będziemy mieli, nie. Takie, że idziemy cały czas w górę. Wilki... Nie, czekaj. Team, podłoga, wilki, ty. Język Polska, Europa, użyj. Cyk, tutaj wszystko, dobra. I utwórz, klikamy. Co tutaj mam? Sterowanie, czekaj, wybierz. Prowadź. Nie wiem, chyba to, prosty automat. Kontynuuj. Mam nadzieję, że dobrze wybrałem. Dobra. Ładuje się. <clears throat> Teraz w sumie troszeczkę będzie widzowie nam ładować się. I to jest daily. W sumie. Codziennie będą się pojawiać odcineczki. Nie wiem o jakiej. A natomiast będą się codziennie pojawiać. No i dobra. To się nam oczywiście widzowie ładuje. A ja was zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Widzowie, oczywiście. No ładuj się szybko, gro. No i napiszcie, czy chcecie więcej odcineczków z prawdziwego życia. Z Euro Truck Prawdziwe Życie. No i dobra, no i się nam oczywiście ładuje, widzowie. Widzowie?
Nie gadaj, proszę, nie. Dobra, widzowie. Ojej, psuje nam się gra, widzowie, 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 przepraszam. O! Mam nadzieję, że wszystko dobrze jest. Weźmy w Poznaniu, potwierdź wybór, dobra. Dobra, nie chcemy oczywiście samouczka, bo my wiemy, jak grać. No i dobra, widzowie, teraz się nam oczywiście będzie ładować. Ale nie wiem, czy tak długo, czy nie. Ja was oczywiście, widzowie, jeszcze raz zachęcam do subskrybowania mojego kanału i zostawienia łapeczki w górę. Dobra. Teraz się oczywiście będzie troszeczkę ładować. No i dobra. Dobra, jest... O, dobra, widzę, mamy takie... Czekajcie, ej, co się dzieje? O nie! Co się stało? Bo jest... Nie! Widzowie, nie wierzę. Kontrolery. Prosty automat. Czy ja właśnie wybrałem, żeby kierować... Jak to teraz, widzowie, zmienić? Jak to teraz zmienić? Widzowie, no nie. Rozrywka. Może tutaj, widzowie. Przyspieszanie. Czekaj. Przyspieszenie? Hamulec cofania. AD. Nie wiem, W chyba. Uruchomienie silnika R. Nie no, E dam.
Ja nie mogę, widzowie, no. Co ja zrobiłem, widzowie? No bo patrzcie, widzowie, ja nie wiem, jak to teraz naprawiam, a chyba będę robił kolejny, no bo patrzcie. Jak ja mam tak grać? Zobaczcie. Co, mam zmienić kamerę? Tego chyba się już nie da zmienić, nie wiem. Opcje i gdzie? Kontrolery? Nie, no dobra, czekajcie, widzowie, robimy na nowo. Jak to teraz? Tu, tu, tak. Zarządzaj profilami. Usuń profil, to na pewno tak. Nowy profil. No i dobra, i tutaj nie wiem, dajemy Vilk, ty, Vilk, ty. Nie, takim na pewno, taki może być. Marka. To. Dobra, widzowie, ja to zaraz zrobię i się zaraz do was wracam. Dobra, widzowie, jestem. Przepraszam za te w sumie zakłócenie troszeczkę wam w odcineczku. Co to jest? A no tak, bo... Dobra, nieważne. Czekaj. Źle już mamy. Dobra, ustawiamy sobie na nowo, widzowie. Opcje, klawiszy, dobra. R. Dobra, co to jest? Sterowanie ciężarówki, przyspieszenie, hamowanie. Co to jest? Hamulec. Gdzieś tu był ręczny spacja, dobra. Dobra. LK, wszystko ładnie, co teraz jest ok, widzowie?
Dobra, widzowie, dobra, no i jedziemy. Czekajcie, nie, nie, F4. F4. No dobra, jedziemy. Dobra. Czekaj, gdzie jest tu wyjazd, widzowie? Dobra, czyli już źle pojechaliśmy się zawracać, dobra. Bo będę mówił, o kurde, o kurde, będę mówił troszeczkę głośniej. Jedziemy 33 km, widzowie. Odcineczki z Euro Trucka Prawdziwe Życie nie będą tak często się pojawiać na moim kanale. Może raz w tygodniu. Zresztą w następnym odcineczku, widzowie. To następny odcineczek już mogę wam spoilerować, że to będzie taki odcineczek bardziej informacyjny dla was. Jakie odcineczki się będą pojawiać na moim kanale, żebyście od razu wiedzieli, z czego się pojawi odcineczek i w ogóle. Więc następny odcineczek będzie informacyjny, już to wam mogę w sumie obiecywać. I zresztą no, w następnym odcineczku wszystko się dowiecie. W następnym odcineczku. No i dobra. My jedziemy w sumie, widzowie. Na Poznań skręcamy. Jedziemy do Poznania, widzowie. No bo wybrałem miasto jako Poznań, żebyśmy mieli Poznań. Więc wiecie. Dlaczego odcinek... Wszystko opowiem wam spokojnie, wszystko wam opowiem, kiedy będą się pojawiać i kiedy będą się pojawiać jakie odcineczki, wszystko wam opowiem w filmie informacyjnym. Jak wlatuje ten film z Euro Trucka, to na następny dzień właśnie na następny dzień właśnie wlatuje dzień, no, wlatuje film z film informacyjny. No i wiecie. No i dobra, i jedziemy ten. Jedziemy, jeszcze 9 minut, w sumie 3 km. Dobra, skręcamy sobie. Cyk, skręcamy. Dobra. No i dobra. I jedziemy w sumie. Zaczynamy w sumie od zera. Zaraz nam przełączymy sobie na PLN-y. Dobra, dobra, dobra. Zatrzymujemy się ładnie, pięknie. Cyk. Oj. Ale blisko było do zderzenia.
O. O, dobra. Musiałem, widzowie, włączyć światła. Patrzcie, normalnie, widzowie, patrzcie. Normalnie. Dobra, tu już w sumie naprzeciwko widzicie. Oj. Ojej, oj, co ja robię? Dobra, przepraszam, widzowie. No i mamy 1920 zł na koncie. Znaczy euro. Przepraszam, widzowie, naprawdę przepraszam. Ja nie chciałem, widzowie. Ja naprawdę nie chciałem. No dobra, no to mamy już mniej kasy. Ale spokojnie. Dobra, cyk. I dobra. Tutaj my musimy jechać, cyk. No i dobra. Dobra, cyk. Nie parkujemy. Nie, nie, nie. Uuu, czemu my tak dużo dostaliśmy kasy? No i dobra. Jestem wolny jak ptak. Dokładnie tak. Dobra, dobra, dobra. Proszę mi tutaj nie tego. Aha, nie mamy ciężarówki. Dobra, czyli musimy... Rynek pracy, szybkie zlecenie i dobra. Z Poznania do Łodzi mamy takie. Za 3000 euro. Dobra, bierzemy czy nie? Czy może pojedziemy za 3... Dobra, no to bierzemy. Przyjmij zlecenie. Dobra. Bierzemy. Widzowie. No i dobra, już mam. O kurde. Dobra. Czemu? Gdzie jest wyjazd? Co ja robię? Co ja robię? Nie, no dobrze, jadę. Dobra. Jedziemy. Czekajcie, włączę światło. O. Dziękuję bardzo.
O, dziękuję bardzo. No i dobra, widzowie, jedziemy. Filmy, albo dobra, filmy z Eurotrucka nie będą dłuższe niż 20 minut. Max 25, ale mówię no. I bo Eurotruck jest jakby taki nudny, co nie? Jest taki do pogrania z kolegami. Ewentualnie, jak się nudzi i nie ma w co pograć, to ewentualnie to można pograć. Ale mówię, na pewno nie na nagrywanie odcineczków. To się też może być ok, ale nudzi się po prostu. No i tyle. Dobra. Jedziemy sobie... Czekajcie, gdzie my jedziemy? Nie wiem. Dobra. Zobaczcie, jak ładnie skręcamy. Oj, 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 zarąbi... Nic nie mówiłem, nic nie było. No i dobra. Widzowie, na... Czekajcie. Na tym tutaj postoju skończymy już ten odcineczek, bo mówię. W następnym odcineczku dokończymy tą trasę. Więc wiecie. Zostało nam 2 godziny 39 minut. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Skręcamy teraz, o kurde. Skręcamy. Cyk. Dobra. No i dobra, widzowie. No i na pierwszym postoju kończymy ten odcineczek. Ten odcineczek. Dawaj, dawaj, Malina. Dzięki. Podziękujemy mu awaryjkami, dobra. No i jedziemy. Do pierwszego postoju mamy bardzo blisko, bo już w sumie, prawie.
Dobra. 50 km w sumie na godzinę jedziemy. I widzowie. Od dzisiaj jest oczywiście daily. Wiadomo. Tu są bramki? Chyba tak. Dobra. Co ty tak wolno jedziesz? Chyba musimy przejechać przez te bramki. Tak, dobra. To ja pojadę tutaj tędy. Tutaj tędy hamujemy, widzowie. Widzowie, tak mało paliwa tutaj jest, że... Dzień dobry, panie Grażynko. O, sorry. Dzień dobry, pani Grażynko. Do widzenia. No i dobra, widzowie. Tutaj sobie skończymy dzisiejszy nasz o taki fajny odcineczek. Dobra, dobra. Tak, żeby oczywiście inni ciężaróweczki też mogli się zatrzymać. Cyk i stop. O, cyk. Dobra. Oczywiście musimy zaparkować tak, aby widzowie, jak tutaj się zaparkuje jakaś ciężarówka, żeby ewentualnie, żeby później móc wyjechać, bo ja kiedyś miałem taką sytuację, widzowie, że tutaj przede mną zaparkowała jedna osoba ciężarówką i z tyłu i widzowie było, miałem tak ciężko wyjechać, naprawdę. Dobrze, że miałem swoją ciężarówkę, no to wtedy sobie odczepiłem ją i wiecie. No i dobra, widzowie. Ja się z wami, widzowie, powoli będę żegnał. Jak ten. Jest oczywiście.